Dzisiejszy filmik jest filmikiem bardzo szczególnym. Pragnę bowiem oficjalnie, w dniu, w którym obchodzone jest wspomnienie liturgiczne świętego Ojca Pio, uznać świętego Ojca Pio za głównego patrona tego kanału, YouTube'owego kanału Credo-katolik. Dlaczego głównym patronem mojego kanału ogłaszam Ojca Pio? Dlatego, że sam zgłosił się na ochotnika, aby być moim opiekunem i bronić mnie przed pewną rogatą kreaturą, której bardzo nie podoba się to, że założyłam ten kanał. Daje mi to bowiem od pewnego czasu wyraźnie odczuć. Ufna w dobroć, życzliwość i przemożną opiekę Ojca Pio, pragnę publicznie zawierzyć temu wielkiemu świętemu to internetowe, ewangeliczne dzieło, jakim jest kanał Credo-katolik. Zawierzyć kanał i swoją skromną osobę, prosząc na każdy dzień o jego pomoc, wsparcie, o jego opiekę, ochronę i błogosławieństwo. Prosząc go o to, aby kanał Credo-katolik nieustannie przyczyniał się do zwiększania chwały Bożej i aby przybliżał do Boga wszystkich odbiorców treści zamieszczanych na tym kanale. Zawierzać Ojcu Pio jako głównemu patronowi kanału Credo-katolik pragnę także wszystkich widzów i słuchaczy tego kanału, tych, którzy już trafili na ten kanał oraz tych, którzy w przyszłości tu trafią. Wdzięczna niewymownie Ojcu Pio za jego patronat nad tym kanałem, ze swojej strony deklaruję publicznie, że będę się starać szerzyć kult Ojca Pio na kanale Credo-katolik, zachęcając raz po raz wszystkich widzów i słuchaczy do pamiętania o tym nietuzinkowym, przewspaniałym i nieocenionym stygmatyku, mistyku i świętym, zachęcając do zanoszenia modlitw i próśb do naszego Stwórcy właśnie przez wstawiennictwo świętego Ojca Pio. Korzystając z uroczystego dla mnie charakteru dzisiejszego dnia, ogłaszam i uznaję świętego Ojca Pio za głównego patrona kanału Credo-katolik, powierzając mu kanał, siebie, widzów i słuchaczy. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami.